Częsty błąd popełniany przez inwestorów kryptowalut. Chodzi tutaj o cykliczność. Rynek kryptowalut, a w zasadzie Bitcoin tutaj wyróżnia się tym, że jest bardzo cykliczny. Tutaj mamy do czynienia z czteroletnimi cyklami, spowodowanymi głównie halvingiem oraz kilkoma innymi czynnikami, o których teraz nie będę mówił, bo to nie ma tak znaczenia. Chodzi generalnie o to, że te cykle właśnie opierają się o halving, a nie o jakąś datę z kalendarza. I dlatego ten halving był w kwietniu, poprzedni był w maju, a jeszcze poprzedni w lipcu. I zobaczcie, że dwa cykle temu, w dwa tysiące osiemnastym roku był szczyt hossy, po czym Bitcoin spadał praktycznie równy rok i był dołek bessy. Następnie od tego dołka do szczytu rośliśmy trzy lata, co daje nam razem cztery lata, czyli cały cykl. Tutaj mamy cykl poprzedni, no i zobaczcie, od szczytu do dołka tak samo praktycznie równy rok spadaliśmy. No i kolejno od tego dołka, licząc trzy lata, będzie szczyt Bitcoina zgodnie z cyklicznością, tak powinno być, co wypada na październik dwa tysiące dwudziestego piątego roku. I teraz altcoin season wypada na ten ostatni rok cyklu. To najłatwiej sprawdzić po dominacji Bitcoina, są od tego wykresy, no bo gdy altcoin season się rozpoczyna, no to kasa po prostu wychodzi z Bitcoina i płynie do altcoinów, tak? I wtedy dominacja Bitcoina spada. I tak dwa cykle temu, w dwa tysiące siedemnastym roku altcoin season rozpoczął się w marcu. W poprzednim cyklu to był nawet już bardziej styczeń, później była chwila przerwy i dopiero taki dynamiczny spadek także w marcu. No i w tym cyklu altcoin season powinien być na początku przyszłego roku. Oczywiście nie jesteśmy w stanie tego przewidzieć tak co do dnia, ale tego typu wskaźniki i wykresy pomagają nam się zorientować w tym, gdzie jesteśmy. Dlatego przygotowałem taką listę już piętnastu darmowych wskaźników, które pomogą Ci się zorientować w rynku. Wszystkie są za darmo, a w tym dokumencie dostaniesz też opis, jak z nich korzystać, do czego służą oraz otrzymasz też link oczywiście do każdego z nich. Ja cały czas tą listę powiększam, a dostęp do tych wskaźników otrzymasz u mnie na Telegramie, wystarczy tam sobie dołączyć, link znajdziesz u mnie na profilu w bio i tam w przypiętej wiadomości znajdziesz właśnie link do darmowych wskaźników.